Pokażę Ci, jak zamontować narożniki na elewacji, a na końcu zobaczysz, które warto kupić, a których należy unikać.
Po tarowaniu przy pomocy zwykłych nożyc do blachy ucinasz narożnik na konkretny wymiar. Jeśli wszystko pasuje, to nakładasz klej na styropian. Następnie umieszczasz w nim narożnik i dociskasz poziomicą do pionu. Ważne jest, aby kleju było odpowiednio dużo, to znaczy tyle, aby swobodnie przeszedł przez dziurki na zewnątrz. Po sprawdzeniu nanosimy na narożnik warstwę kleju i jeszcze parę razy sprawdzamy poziomicą. Ważne jest, aby rogi się spotykały. Jest z tym dużo roboty, no i powiem Wam szczerze, że zajmuje to sporo czasu, ale jeśli chcesz cieszyć się swoją elewacją przez lata, to warto postarać się na tym etapie. Idealnie by było, gdyby na mokre jeszcze narożniki od razu wtopić siatkę, jednak nie robimy tego ze względu na możliwość przestawienia się narożników. Kończymy etap narożników na takim etapie.
Niektórzy wykonawcy przy okazji montażu narożników od razu wtapiają przy narożnikach siatki.
Plusem tego rozwiązania jest to, że kontrolując etapy prac od razu widzisz, że siatki skośne zostały zatopione. Z kolei minus jest taki, że przez to tworzy się dodatkowe zgrubienie, które może być widoczne później przez siatkę i po baranku. Ale siatki to oczywiście należy wtopić. My to robimy na etapie siatkowania, ale tak można robić, jak masz zgraną ekipę i wszyscy rozumieją proces.
No i najważniejsze, jakie narożniki warto kupić, a jakich lepiej unikać.
O ile zostały wykonane z tego samego materiału, to różnią się ilością tego materiału, no i ceną. My używamy dokładnie takie. Są one sztywne, widać, że kątownik aluminiowy jest najgrubszy i najszerszy z tych trzech. To też łatwo się je montuje. Tu są odrobinę cieńsze i siatka także jest rzadsza. Oszczędzasz może złotówkę na sztuce, ale za to masz więcej pracy, żeby je prawidłowo osadzić. A te są najtańsze, najcieńsze i naprawdę beznadziejne. Gną się pod wpływem swojego ciężaru. Jeśli już Ci się uda jakimś cudem go zamontować, to naprawdę nie ma szans, żeby go prawidłowo i bezproblemowo ustawić. Jest to po prostu produkt dla ludzi, którzy idą z listą do sklepu i myślą, że jak kupią wszystko najtańsze, to zaoszczędzą, a tak naprawdę to przez te niewielkie oszczędności dużo więcej się napracują, osiągając mizerne efekty.
Jeśli Ci się spodobało, zostaw lajka i komentarz. A jeśli robisz inaczej, to koniecznie napisz, aby inni także skorzystali z Twojej wiedzy. Cześć!